Siemanko moi drodzy, witam was w pierwszym odcinku na moim kanale Smakosze PL. Dzisiaj nagrywam filmik, no bo to pierwszy mój filmik na kanale, tak? Dzisiaj będę smakował Tymbarka wiśnia jabłko. Myślę, że będzie dobry i opinię po prostu wam pokażę po napiciu się tego napoju, tak? Otwieramy tutaj sobie. O, otworzyliśmy. No to co? To na zdrowie. Odcinki będą wrzucane oczywiście codziennie do godziny tak gdzieś 15-16. Dzisiaj akurat jest godzina już 18 za niedługo, więc zapraszam Was do oglądania. No i co? Smakujemy. Dobre, dobre. Jeszcze co? Do końca? Do końca.
A czemu tego nie dasz, Kuba? Co? Dobrze, daje?
Dobra, było smaczne. Teraz Wam przeczytam. Napój owocowy. Wyprodukowany z soków zagęszczonych, niegazowany, pasteryzowany, bez konserwantów, składniki woda, soki z zagęszczonych soków z jabłek 10% i wiśni 10%, syrop aroniowy, regulator kwasowości, kwas cytrynowy, aromat. DG w zależności od użytego składnika. Patrz nadruk na etykietce. Wartość odżywca w 100 ml. Energia 170. Dobra, to już myślę Was nie interesuje. Napój z wiśni i jabłka, jak tu piszę na tej etykietce.
No Tymbark, ja Tymbarki bardzo lubię. To jeszcze raz możecie zobaczyć. To jest akurat mała butelka, u mnie kosztuje 2, nie, złoty 90, złoty 90, ale jest bardzo dobry, przyznam. No to co? Zachęcam Was do zakupna, do kupna, do zakupu Tymbarka. Tymbark wiśnia jabłko. W następnym odcinku spróbujemy coś innego. Myślę, że Wam się ten odcinek spodobał. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. No to co, miłej zabawy, trzymajcie się, cześć, zapraszam Was jutro do kolejnego odcinku. Siema.